Cześć, teraz was pięknie filmuję, wiecie? Kasia, wiosłuj.
Ej, ej, ej.
Cześć, Zuzia. Cześć, Zuzia. Co ty robisz?
Mam gwizdek.
A może się w drugą stronę popatrz, odwróć, o. Zuzia. O, tak se płyniemy. O. A tam są nasi znajomi. Płyną. My płyniemy wolniej, bo ja muszę filmować, bo nie mogę wiosłować wtedy, jak filmuję. No. No dobra, dobra. Koniec. No i chyba będzie przerwa. Tylko ja nie wiem, jak my się tam zatrzymujemy.
Może lepiej by nie byłaś.
A co to jest w ogóle, jakieś żeremie bobrowe, czy co? Czy od tak po prostu? No zobaczymy.
Popatrz.
Wszystko się... Chodź sobie stań tutaj. O, na tle tych krzaczorów tutaj. Chodź tu. I opowiedz mi, co ty robisz. No ej, ej, nie uciekaj mi. Hej. Chodź tu, ej. Odwróć się tu. Patrz, coś tu biegło. Widziałaś?
Gdzie?
No. Powiedz mi, gdzie ty jesteś i co ty robisz? Wywiad z panią.
Jestem na piasku.
Ale tu się patrz. Hej.
Jestem na piasku i przypłynęłam właśnie tym pierwszym kajakiem.
Na piasku.
O, tutaj widzicie.
Pierwszym czy drugim?
Pierwszy.
A nie wiadomo. Teraz już się pomieszały, nie?
Tak.
No trudno. A jak woda?
Zuzia, a ty będziesz w butach płynąć czy na bosaka?
Pierwszy. Co?
W butach czy na bosaka będziesz płynąć?
Na bosa.
Tak?
Zuziu,
Co to?
Worek, to ci schowam tam buty i torebkę.
powiedz, jaka jest woda tu. Idź do wujcia tutaj i powiedz mi, jaka jest woda. Czy jest cieplejsza niż w Bałtyku, czy zimniejsza?
Cieplejsza.
Cieplejsza?
Tak, no bo chyba widać.
Wujciu, będziesz w internecie, cieszysz się? No. Trudno. Zuziu, tam nie idź na głębiznę, bo cię tam wciągnie. Jakiś delfin.
O, mamy, słuchajcie, jesteśmy uratowani, mamy kalorię.
No, dość jest takie. Włoskie.
Ej, Zuziu, siądź ładnie. O, to taka jest nasza Amazonka.
A Amazonka nie Amazonka, no tutaj już są.
W drugą stronę się obróć, bo masz buzię w cieniu. A, tu w tą. Cześć.
Cześć.
Jak się masz?
Dobrze.
Fajnie ci tu, czy nie?
Fajnie.
A wujcio Tomek, widzisz, nie chciał mu się pojechać. No. To co, pozdrawiamy wujcia. Pomachaj wujciowi.
Właśnie, niech żałuje, nie? No. Dobra. Płyniemy tą Amazonką taką. A mi tu gra, Holender. Dobra. Płyniemy dalej.